Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam chciałam zademonstrować na moim kanale takie cudo, które właśnie robię. Będzie to gumka do włosów dla dziewczynki albo dla kobiety, nie wiem, jeszcze zobaczymy. W każdym bądź razie mam tutaj przygotowane koraliki, mnóstwo koralików. Ja już sobie tu wcześniej zaczęłam, zobaczcie. I to z różnych kolorów właśnie, bo trzeba sobie urozmaicać. Tutaj długość mojej lamówki, tej takiej wynosi 60 cm i zobaczcie, jak ja to robię. Więc sobie nabieram jednego koralika z tej strony, o, i robimy tak. Można zwykłe robić właśnie też gumeczki właśnie z lamówek, z tasiemek. Jak nie macie pomysłów, to dzisiaj na internecie jest mnóstwo takich różnych nowości, które można podglądnąć i zobaczyć. Bo raczej tak w sklepach to zobaczycie sobie takie zwykłe. O, zobaczcie, wbijamy się tutaj. O, jakaś ta kamera mi tutaj tak jakoś. O. I tu ważne, żeby sobie poprawiać z tej strony. O. I mocno dociągać. Zobaczcie. Bo ta lamówka tutaj nie jest zszyta. Widzicie? A tutaj efekt cały robią te koraliki. No i bierzemy sobie z tej strony i wbijamy tutaj do dziurki. I znowu tutaj. O, zobaczcie. Z drugiej strony. Ta kamera tak łapie tą ostrość tak różnie, ale staramy się. I tak do końca właśnie będziemy robić. I później pokażę Wam, co dalej. O, widzicie? Tutaj przy brzegu. Oj. O. I tak bierzemy. Z tej strony, z tej strony.
O, zobaczcie. Widzicie? Elegancko. Sama jestem ciekawa tego efektu, bo to jest moja pierwsza taka gumeczka. Będzie raczej pierwszą. Z koralikami. Na maszynie już uszyłam jedną. Zaczynamy działać. Coś tworzyć dalej. Ważne, żeby się nie poddawać i robić swoje. Jak macie jakieś pomysły, no to warto z nich korzystać. Trzeba właśnie działać. Jak się ma jakieś pomysły, to trzeba robić swoje. O, zobaczcie, tylko tutaj mi się zwija. A. No dobra, to będziemy dalej robić do końca. Może jakiś inny kolorek tutaj wstawię, nie wiem, zobaczę. W każdym bądź razie to tak wygląda. Elegancko. I później wracam do Was. No i tak mamy prawie już zakończone z tymi koralikami. Zobaczcie, po całej długości. O, naszej lamóweczki. I teraz do końca tutaj nie możemy, wiadomo, dać kulek, żeby tu potem włożyć do środeczka. Jeszcze musimy gumkę tam zszyć w środeczku, przełożyć. O, ja tu teraz zakończam. O, zobaczcie. O, i gdzieś tak sobie, o, tyle zostawię, gdzieś koło centymetra. O. Jeszcze jedna kuleczka. O. No, ciekawy efekt jest z tymi kulkami, powiem Wam. Zawsze możecie sobie wypróbować. O. Później sobie tak tutaj zakończymy. O. I robimy sobie od spodu. Zobaczcie, tutaj supełek. Możemy też jeszcze przez tą jedną kulkę sobie przełożyć. O. Zobaczcie. Bo to potem będzie nam się mocno ruszać. A nie o to chodzi.
Dobra. O. I tam sobie w środeczku zrobimy supełeczek. Jeszcze tak. O. Nam się tutaj haczy jeszcze o kuleczki, ale to nic. O, zobaczcie, w środku. Widzicie? Taki supełeczek sobie zrobimy.
Mamy w Radiu Szczecin i tempo w pracy urosło.
O,
Jestem zadowolony i się może wyrobić najszybciej same plusy.
tak.
No a w międzyczasie możecie posłuchać Portalową i słynnego Kota Gacka.
I tak. I tak z dwa razy.
Sprawdzi to Ania Łukaszek w kolejnym odcinku magazynu Nie Tylko Cztery Łapy około 14:40.
O, tak.
Potem po 17:30 odpalimy nową płytę tygodnia Radia Szczecin o tajemnej znanej wokalistki.
Tak. O.
Tyle na razie zdradzę, a późnym wieczorem takie granie.
I tak. Robimy sobie. Dobra. To zaraz Wam pokażę, jak gumkę przełożyć tam.
Tylko Lat w Radiu Szczecin. No a dla Was Milena Milewska po 23.
O.
Słodkich snów.
Chwilę, moment. Jeszcze Wam tutaj chciałam Wam pokazać. O, zobaczcie. Takie gdzieś tutaj końcóweczki sobie zostawiłam, bo to potem pójdzie do środka, ale jeszcze muszę gumkę przełożyć do środka. No i zobaczcie, tutaj mam takiej szerokości centymetrowej gumkę. Jest ona na razie długa, ale się wcale tym nie przejmuję. Żeby sobie przełożyć, to tutaj zahaczam agrafką. O. I będziemy przekładać przez środek. O. Zobaczcie. Już tutaj się nam tworzy taki wąż długi. Ciekawy efekt będzie tej naszej gumki. No nawet ciężka jest, powiem Wam, przez te koraliki. Ale to nic. Będzie za to efekt super. O, zobaczcie. Widzicie? I tak do końca. Jak nie macie maszyny, to nawet możecie to zrobić. Nic nie szkodzi. Nic nie stoi na przeszkodzie. O, zobaczcie.
Tak. O, i mamy już tutaj przełożoną gumeczkę. Kulka gdzieś tu nam uciekła. Jak Wam tu jakieś kulki się tutaj odhaczą, to zawsze można przyszyć. Właśnie mi się tutaj odhaczyła. <laughs> O, ale to sobie zaraz przyszyję. Na razie chcę tą gumką się zająć. Aha. Potem zobaczymy efekt tej pracy. Elegancko. O, super. Zobaczcie, już tworzy nam się tutaj taka gumeczka. Możemy ją tutaj mocno ściągnąć, żeby nie zmarnować tutaj gumki. O, zobaczcie. Elegancko. Dobra, ja sobie zaraz zszyję tę gumkę. Możecie ręcznie, albo możecie maszynowo. Ja sobie zszyję maszynowo. Dobra, zaraz wracam. I mamy tutaj przygotowaną naszą maszynę. Ustawię sobie na ścieg ten zygzakowaty, czyli na 0,3. O, i będziemy szyć. Ok, i ważne, żeby mocno naciągnąć tą gumkę. I o, zobaczcie. Tak. No, no, no. Dobra. O, tutaj te kulki nam przeszkadzają. Ale to nic, nie przejmujcie się. I tak sobie jedziemy. I parę razy. Jeszcze raz. O, jest super. Zobaczcie. O, i sobie teraz ucinamy tutaj tę gumkę. O.
O. I tym sposobem mamy prawie skończoną gumeczkę do włosów. Teraz będziemy tutaj to wkładać do środka. Zaraz tu Wam pokażę. Kulki lecą, to nic. O, zobaczcie. Mamy tutaj tak. To trzeba włożyć do środeczka. Jakoś to damy radę. Słuchajcie, nie ma to tamto. Trzeba sobie radzić w życiu. Do środeczka. I z tej strony też. O, zobaczcie. I tu będziemy zszywać igiełką. O, widzicie? Już z jednej i z drugiej strony podszyłam sobie tak delikatnie. O, żeby nie było za bardzo widać tego ściegu. Popatrzcie, tak. O, patrzcie. Jakby Wam tam gdzieś jeszcze kuleczki sobie uciekały, gdzieś nie były doszyte mocno, to trzeba poprawić. Bo to tak właśnie na łączeniach przeważnie jest. O, super, super. I tym sposobem mamy uszytą gumeczkę z koralików, z koralikami. O, elegancka, zobaczcie. Piękna? Mi się podoba. Nie wiem jak Wam. Dajcie w komentarzach opis, komentarz. Spróbujcie. Naprawdę opłaca się robić samemu. Ja jeszcze tutaj sobie zakończę. O. Ja nie mam długich włosów, ale potem zobaczymy na córce. O. Wbijamy się tutaj. No, jeszcze tutaj brakło nam koralika.
Próbujcie, naprawdę, próbujcie swoje rzeczy robić. Warto uczyć się samemu. O, pięknie. Naprawdę podoba mi się. Dobra, to pozdrawiam. Pa, pa. Piszcie w komentarzach. Cokolwiek.